No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane skorpiony. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego czwartego do trzydziestego mm, kwietnia, nie kwietnia, marca jeszcze, <laughs> marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, że jest jeszcze coś takiego jak ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. No i moje drogie skorpiony, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są jak najbardziej bardzo, bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i nie przedłużam, lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was, kochani, w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, zobaczmy sobie przekaz od wróżek dla Was na przyszły tydzień. Komu powinieneś wybaczyć? Mhm. Gdy uwolnisz się od starych złości i uraz, zobaczysz, jak Twoje marzenia zaczynają się spełniać. Uuu, ważny przekaz. Dobra, talia dopowiadająca jest i zaczynamy. Co się będzie działo wewnątrz Was, kochani? Królowa Mieczy. Królowa Mieczy oczywiście jest taką energią mm, dosyć twardą, dosyć taką konkretną. Oczywiście, że tak. To jest kobieta, która przeszła bardzo dużo w swoim życiu i która pilnuje swoich granic. Więc wygląda na to, że nie dacie sobie w kaszę dmuchać, moje drogie skorpiony, w tym tygodniu. Mocno podniesione granice, jasno wyrażone zdanie. Możecie być bardzo konkretni, bardzo zdecydowani, czasami nawet ostrzy, więc tutaj uważajcie, że tak powiem, żeby kogoś nie zranić swoim słowem. Ale też, kochani, Królowa Mieczy bardzo często jest taka, wiecie, mm, taka uparta, więc tak patrząc na tą kartę, komu powinieneś wybaczyć, może czas się na to otworzyć, może czas właśnie mm, otworzyć się na jakieś uwolnienie też jakichś emocji, które gdzieś tam trzymacie w sobie i które gdzieś tam powodują jakąś taką barierę w was, które powodują właśnie takie obudowanie energetyczne, które sprawiły, że zamknęliście na przykład swoje serce i ciężko wam się otworzyć na innych, na, na możliwości, na marzenia, na ludzi, na cokolwiek. Zobaczmy tą Królową Mieczy. Mhm. Królowa Kielichów.
Gwiazda. No. Ojejku, jejku, jejku. No i wisielec. Sąd ostateczny, koło fortuny i głupiec. No i słońce, widzicie? Jakieś sprawy z przeszłości, kochani, Was tutaj blokują przed właśnie uczuciami, przed emocjami, przed szczęściem, przed radością, ale też przed ruszeniem jakimś naprzód. Mam wrażenie, że to jest czas takiego uleczenia dla Was, moje drogie skorpiony, spojrzenia na pewne rzeczy z innej perspektywy. Patrzcie, mamy tylko królową mieczy i królową kielichów, a tak mamy same arkana wielkie, mamy gwiazdę, wisielca, sąd ostateczny, koło fortuny, głupca i jeszcze to słońce na, na koniec. Co jeszcze nas pójdzie? Dobra, siódemka pentakli. No, to tyle, jeśli chodzi o arkana wielkie, ale i takich całkiem sporo, kochani. Więc to może być jakiś taki przełomowy, przełomowy czas, kochani, gdzie będziecie mieli szansę dostrzec coś zupełnie z innej perspektywy i uwolnić, uleczyć jakieś takie aspekty siebie, wypuścić to serce na wierzchu, na, na zewnątrz, zaufać, otworzyć emocje, ale też posłuchać swojej intuicji, wyjść z tej energii rozumu, takiej analizy, struktury, a bardziej czuć, wejść w to czucie, w te emocje, w, w miłość, w, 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 w kreatywność też, jakby nie patrzeć, jeśli chodzi o Królową Kielichów, tak? Wyjdźcie właśnie z tej Królowej Mieczy, bo to nie jest wasza energia tak naprawdę. Królowa Kielichów to jest wasza energia, drogie Skorpionów. Jesteście trygon wody. Więc czas, że tak powiem, faktycznie uwolnić się od jakichś takich, um, od czegoś, co was blokuje i zaryzykować, zaryzykować i rozpocząć nową przestrzeń, rozpocząć jakiś nowy, nowy rozdział. Mm? Zachęcam do tego. Cokolwiek was tam trzyma, cokolwiek was blokuje, czas to puścić, żeby mogło przyjść nowe. Co z zewnątrz? As mieczy, no właśnie, inspiracja, nowe pomysły. To jest też iluminacja, to są nowe początki, kochani. Hmm? Zobaczmy tego asa mieczy, co on ze sobą tutaj niesie. Ósemka buław, szansa na pójście naprzód zdecydowanie. Patrzcie, as buław, wow. Rydwan. <laughs> Paź monet, piątka buław. Mhm. I wieża, dwójka kielichów. Wiecie co, ja mam wrażenie, że idzie do Was jakaś komunikacja. Komunikacja z jakimś nowym początkiem. To może być propozycja pracy, to może być propozycja jakiegoś romansu, to może być propozycja rozpoczęcia czegoś na nowo, jeżeli jest to na przykład sytuacja, która obecnie trwa, albo jakaś osoba z przeszłości. Część z Was może otrzymać też taką propozycję jakiegoś wyjazdu, ruszenia naprzód, jakiejś podróży. To będzie totalnie niespodziewane, ale dla części z Was też możecie odez- może się odezwać do Was ktoś, kto będzie chciał właśnie wybaczenia, z kim macie jakieś konflikty, możecie usłyszeć jakąś prawdę od tej osoby. Cokolwiek to jest, tak jakby przyniesie szansę na rozwiązanie właśnie No jakiegoś konfliktu, czy to wewnątrz Was, czy na zewnątrz Was. Przyniesie szansę do zmian, do uwolnienia się z jakiegoś więzienia, z jakichś murów i otwarcie się na jakiś związek, na jakąś relację, na inne osoby, otwarcie się na swoją intuicję, otwarcie się na szczerą komunikację. Więc kochani, no mówię, idzie do Was jakaś szansa na nowe, szansa na nowy początek. I warto być na to otwartym, warto, że tak powiem, się na to otworzyć, żeby to przyjąć, bo dzięki temu sprawy naprawdę mogą pięknie pójść naprzód. No i właśnie, i zobaczycie właśnie, jak te marzenia zaczynają się spełniać. Zaczynacie, jak wszystko zaczy- zobaczycie, jak wszystko zacznie iść gładko, bezproblemowo, bez takiego ciężaru, bez trudu. Jeżeli puścicie właśnie te emocje. Mhm. Świat, sprawiedliwość, no właśnie. Równowaga, happy ending, szczęśliwe zakończenie. Cokolwiek to jest i cokolwiek tam dusicie w sobie, ten tydzień przyniesie Wam okazję na puszczenie tego. I super. Okej, co w miłości? Zobaczmy, co w związkach. <laughs> Rycerz mieczy. No rycerz mieczy zdecydowanie jest tą kartą komunikacji, jakichś rozmów, ale czasami też jest kartą właśnie tych konfliktów, takich napięć. E, więc może tutaj się szykować właśnie jakaś taka trudniejsza rozmowa, czy coś w tym stylu. Rycerz mieczy też jest kartą szybkiego działania, więc tutaj zanim coś powiecie, zanim, nie wiem, kogoś oskarżycie o coś, zanim przeprowadzicie jakąś rozmowę, też starajcie, starajcie się opanować emocje, bo rycerz mieczy też bywa pyskaty i e, może powodować właśnie niepotrzebne konflikty w związku z tym. E, zobaczmy tego rycerza mieczy. Dziewiątka buław. Mhm. Dziesiątka kielichów. Mhm. I rycerz kielichów. No właśnie. Piątka pentakli, e, król mieczy i szóstka kielichów. No właśnie, kochani, zamiast, e, nie wiem, bo tutaj czuję, że jest właśnie jakaś blokada między wami, że jest taka blokada, że już nie jest tak jak kiedyś, albo nie do końca spełniacie swoje oczekiwania, czegoś wam tutaj brakuje, czegoś brakuje partnerowi, coś nie do końca jest tak. I zamiast szczerze o tym porozmawiać, zamiast to puścić, to dusicie to w sobie. Dusicie to w sobie, partner, partnerka dusi to w sobie i tak naprawdę nie ma jakiejś komunikacji. I w tym tygodniu może pojawić się szansa na tą komunikację, tylko ważne jest, żeby, tak jak mówię, podejść do tego z takim spokojem i z takim opanowaniem emocjonalnym i też z otwartym sercem. Nie powodować niepotrzebnych kłótni, tylko, że tak powiem, otwarcie ze sobą rozmawiać o swoich potrzebach, bo macie szansę coś uzdrowić, macie szansę coś uwolnić, tylko żeby to zrobić, trzeba wyjść poza pewną strefę komfortu i faktycznie otworzyć się na, to, na tą komunikację, na tą, na tą rozmowę, bo macie szansę to zrobić, tylko tak jak mówię, dużo Was tutaj dusi, dławi, ja nie będę nic mówić, niech się domyśli, albo no, bo ktoś tam kiedyś Wam coś zrobił i teraz uważacie, że wszyscy są tacy sami. Albo nie wiem, bo, bo on nie zrobił czegoś tam, albo ona nie powiedziała czegoś tam i, i ja teraz to duszę w sobie. To jest czas na uwolnienie tych emocji, uwolnienie właśnie tych, tych żali, po to, żeby właśnie odbudować tą relację i umocnić tą relację, więc ym, Zachęcam do tego, żeby spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy, żeby pójść właśnie przez czucie, przez serce, przez te emocje, a nie z głowy, bo głowa w, emo- w, w relacjach, no właśnie, no często właśnie powoduje właśnie te konflikty, te trudności. Czas zrobić coś inaczej z rycerzem pentakli, no właśnie. O Boże. Czas wybaczyć. Przede wszystkim też wybaczyć. Wiecie, kochani, czasami wybaczenie jest potrzebne samemu sobie. E, może być tak, że gdzieś tam na poziomie podświadomym mm, sami sobie nie wybaczyliście jakiegoś błędu z przeszłości, nawet nie z tym partnerem, nie z tą partnerką, ale z kimś innym. I to powoduje jakiś zastój w waszych relacjach, że nie potraficie się w pełni otworzyć na tą miłość, na przyjęcie tej miłości, na otwarcie na ten związek, na budowanie tej relacji. Także też zastanówcie się w głębi sobie, w głębi siebie, tak? Czy spójrzcie tam w głąb siebie po prostu. Czy nie ma tam czegoś, co sami sobie nie powinniście wybaczyć. Mhm. Single. Szóstka buław. No. <laughs> Dużo pewności siebie, dużo atrakcyjności, dużo seksapilu będziecie przyciągać w tym tygodniu, skorpiony. Będziecie bardzo pewni siebie, będziecie konkretni, ale oczywiście szóstka buław też może oznaczać kogoś takiego, kto stanie na waszej drodze. Ktoś sławny, ktoś pewny siebie, ktoś taki błyszczący. No, zobaczmy tą szóstkę buław. Cóż tu się będzie działo? Królowa mieczy. A moje skorpiony mówią nie. <laughs> Rycerz pentakli. I mag. Mhm. Piątka monet, król mieczy, szóstka kielichów. Ok, kochani, dla części z Was będziecie mówić nie ze względu na to, że jest to ktoś faktycznie z przeszłości. E, tutaj pojawia się szansa na jakąś reaktywację, ale też szansa na jakąś szczerą rozmowę a propos właśnie jakiejś sytuacji, która miała miejsce w przeszłości i która być może wymaga jakiegoś uzdrowienia czy uleczenia. E, Część z Was, kochani, nie wiem czemu też możecie Wy sami mieć ochotę wyjść właśnie tutaj z inicjatywą jakiegoś kontaktu do kogoś z przeszłości po to, żeby, nie wiem, komuś coś wywalić, e, albo komuś coś wybaczyć, albo prosić o jakieś wybaczenie. Także tutaj też takie aspekty bardzo mi się pokazują. Dla części z Was, kochani, jednak jest tutaj energia takiego czegoś, że mm, macie powodzenie, macie powodzenie wśród, wśród innych osób, ale właśnie boicie się zaangażować, boicie się otworzyć, boicie się zaryzykować, bo kiedyś ktoś Was bardzo mocno zranił i to powoduje teraz brak zaufania. No coś trzeba puścić w końcu, coś trzeba uwolnić, żeby, żeby móc, że tak powiem, otworzyć się na, na nowy związek, na nową relację. Ale też mi się, kochani, pokazuje, że potencjalnie możecie spotkać kogoś takiego, kto faktycznie jest taki mega przystojny, błyszczy, jest pewny siebie, jest taki wow. No i w Was może się odezwać, nie, no sorry, z czym do ludzi? Nie mam szans, tak, u tej osoby. Nie mam szans u, tej, u takiego kogoś. Um, zastanówcie się jeszcze raz. Zastanówcie się jeszcze raz, bo wygląda mi na to, że naprawdę macie wszystko, czego Wam trzeba, tylko czas wyjść z energii ofiary i z, takiego ener- z takiej energii braku, bo według mnie niczego Wam tutaj nie brakuje, więc może warto zaryzykować. Mhm.
Okej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe mm, otoczenie. Cesarz. Mhm. Jakieś konkretne plany na przyszłość, przyjęcie dowodzenia. Część z Was będzie musiała um, załatwić jakieś ważne sprawy związane z rodziną, z bliskimi. Część z Was będzie musiała właśnie przyjąć dowodzenie i ustanowić jakiś plan, strategię. Sprawy z ojcem mogą być ważne albo z jakimś ważnym mężczyzną w Waszej przestrzeni, więc tutaj takie aspekty mogą być do załatwienia. No zobaczmy tego cesarza. Król buław, piątka pentakli, ach, siódemka kielichów, szóstka pentakli, umiarkowanie i świat. Mhm. No więc tak, moi drodzy, dla części z Was ktoś faktycznie może wyjść tutaj z jakąś propozycją wyjazdu, spotkania, e, wakacji, e, uzdrowienia jakiejś relacji, czy cokolwiek innego, a widzę, że właśnie u Was może pojawić się, wywalać to poczucie braku i takie zastanawianie się, czy, czy dać temu szansę, czy w ogóle nie dać temu szansy. Macie jakiś żal do tej osoby, coś się tam gdzieś tam między Wami wydarzyło i trochę jest tak, jakbyście bali się ponownie zaufać, bali się e, otworzyć, bo boicie się, że ponownie zostaniecie zranieni przez tą osobę. Tu jest czas na jakieś takie oczyszczenie, uwolnienie właśnie od tego, czas na wybaczenie i czas na zamknięcie pewnych rozdziałów, jeżeli chcecie, żeby to wszystko trwało i żeby było kontynuowane. Jeżeli nie chcecie, to może po prostu czas e, zakończyć tą relację. Oczywiście, że tak, ale też z taką energią wybaczenia, nie w złości, nie w tej takiej trudnej energetyce, prawda? Tylko z taką lekkością, z taką, z taką otwartością, z takim spokojem wewnętrznym. Mm, też mi się, kochani, pokazuje tutaj taka sytuacja, że ktoś może się odezwać do Was z prośbą o pomoc. To może to być prośba o jakąś pożyczkę, jeśli chodzi o finansowe aspekty, ale może też chodzić o pomoc, o wsparcie w jakichkolwiek, w jakichkolwiek innych aspektach. I tutaj mam wrażenie, że będziecie się zastanawiać po prostu, jak tej osobie pomóc. Dużo takiego planowania, dużej, dużo strategii. Część z Was może zasięgnąć opinii kogoś, jakiegoś specjalisty, ale wygląda na to, kochani, że z tą kartą świata uda się zakończyć właśnie jakąś trudną sytuację, uda się, że tak powiem, rozwiązać to wszystko i dzięki temu, e, że tak powiem, no pomożecie po prostu, pomożecie bliskiej osobie e, zakończyć, zakończyć właśnie jakiś trudny rozdział albo, e, albo pomożecie w, nie wiem, w jakichś, nie wiem, rodzinnych aspektach, może zawodowych aspektach, nie wiem, co to będzie. No, ale tutaj faktycznie jest jakiś orzech do zgryzienia, jakaś, jakaś trudna, trudna sprawa, że gdzie ktoś nie widzi właśnie wyjścia z tej sytuacji. No i wasz taki <laughs> analityczny umysł, ale też wasze doświadczenie jak najbardziej może być bardzo, ale to bardzo przydatne. Oczywiście z drugiej strony, jeżeli to wy będziecie potrzebować takiego wsparcia, to wśród bliskich, wśród osób, które znacie, będzie taka osoba, która z tego wsparcia wam udzieli i pomoże rozwiązać tę sytuację w najlepszy możliwy sposób. Mhm. Okej. Eee, praca i finanse. Cóż tutaj? Uch, diabeł. Tutaj uważajcie, kochani, bo coś będzie kusić. Coś będzie kusić, a nie wszystko złoto, co się świeci. Eee, część z Was z tym diabłem może właśnie być w jakiejś toksycznej relacji e, zawodowej, może być w jakimś toksycznym środowisku, które jest dosyć trudne, które jest takie waleczne, które jest konfliktowe. Ehm, No dobra, zobaczmy tego diabła. Oczywiście ten diabeł, kochani, to też może być głos waszego ego, że na przykład czegoś nie jestem wart, nie jestem warta, z czymś sobie nie poradzę, z czymś sobie nie dam rady. Także tutaj też warto uważać na ten głos. E, zobaczmy, zobaczmy tego diabła, co on tutaj chce jeszcze powiedzieć. Świat. E, as mieczy. I czwórka. Czwórka pentakli. Król pentakli, cesarzowa i szóstka, szóstka buław. No faktycznie tutaj jest kwestia jakiejś uświadomienia sobie jakiejś ważnej prawdy. E, prawdy, żeby wyjść poza pewną strefę komfortu i zacząć działać inaczej, żeby osiągnąć jakiś dobrobyt, żeby osiągnąć sukces, żeby osiągnąć um, no, jak coś, czego pragniecie. I wygląda, wiecie co, mi na to, że nie wiem, czemu ja czuję, że tutaj chodzi o wasz głos taki wewnętrzny, o głos waszego ego, że wy tak naprawdę ze wszystkim sobie radzicie sami, nikogo nie potrzebujecie, wszystko, wszystko jest super i tak dalej, ale może być taki czas, kochani, w końcu, gdzie sami sobie nie dacie rady i warto się otworzyć na jakąś współpracę, warto się otworzyć na jakąś pomoc, warto zasięgnąć jakieś porady, żeby z czymś sobie poradzić. To może być czas, kochani, gdzie trzeba faktycznie współpracować, wyjść właśnie poza tą strefę komfortu i poprosić kogoś o współpracę, żeby zarobić więcej, żeby osiągnąć jakiś sukces, żeby zakończyć właśnie jakąś trudną sytuację. Macie możliwości, kochani, więc czas wyjść poza te ograniczenia i faktycznie skorzystać z tych możliwości. Uważajcie właśnie na ten głos ego, bo on może Was naprawdę bardzo znacząco ograniczać w tym, w tym, w tym tygodniu. Mhm. Czy no nie, no bo myślałam, że tu jeszcze jest jakaś właśnie propozycja. Myślę, że to będzie po prostu kusząca propozycja. Wiecie co, jakoś nie czuję tutaj niczego takiego negatywnego, jeśli chodzi o propozycję w waszą stronę. Więc jeżeli dostaniecie jakąś propozycję pracy, zarobku, zainwestowania w coś, myślę, że mimo wszystko warto temu zaufać. Warto, że tak powiem, oczywiście dotrzeć do prawdy najpierw, do sedna sprawy, ale myślę, kochani, że to może być coś, co przyniesie Wam jakieś właśnie wzbogacenie się, szansę na większe pieniądze, szansę na większą stabilizację, zakończenie właśnie jakichś trudności, więcej równowagi. No, więc bądźcie mimo wszystko na to otwarci. Tak mówiłam na początku, nie wszystko złoto, co się świeci, ale coś czuję, że to kuszenie może być akurat czymś naprawdę dla Was bardzo obiecującym.
Okej, rada, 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 <laughs> wieża. E, coś się wali. Coś się wali w waszym życiu. Jakieś mury pękły i teraz trzeba tylko pozwolić tym murom, żeby do końca się rozwaliły. Po to, żeby wpuścić tam więcej światła, więcej życia, więcej energii, więcej możliwości, więcej transformacji. E, więc moi skorpiony, e, czas rozwalić te mury, tak? Dwójka buław. Cesarz. Dziesiątka buław. Czas podjąć decyzję, że już tak dłużej nie chcę. Nie chcę dłużej tego wszystkiego dźwigać. Nie chcę z tą ciężkością, nie chcę z tym żalem, nie chcę z tym smutkiem, nie chcę z tymi pretensjami, urazami i tak dalej. Chcę w pewności siebie, chcę z większą lekkością, chcę z dobrymi relacjami, chcę w kierunku nowego, chcę w kierunku właśnie spełnienia, chcę w kierunku życia, jakiego pragnę. A żeby to zrobić, kochani, najpierw musicie puścić to. To, co dźwigacie. Mhm. Czas najwyższy. Dobra, skorpiony, to co? Na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. Jeden, dwa i trzy. Dobra, no to co? Odsłaniamy. Odpowiedź numer jeden brzmi: jesteś gotów. Odpowiedź numer dwa. Wybierz nowy kierunek. I trzy. Nie ma powodu do zmartwień. Super. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!